Witam z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z Cupheada. Jak niektórzy mogą wiedzieć, tutaj jest save, ale muszę wam coś powiedzieć, muszę się do czegoś przyznać. Jak przechodziłem Cupheada za pierwszym i drugim razem, to nie był taki Cuphead na Steamie. Dobra, więc witam z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z Cupheada. Tą serię też będę chciał przejść sobie. To możecie sobie czytać, na pewno już ją czytaliście. Ta muzyka jest taka cudna. Dlaczego w ogóle przechodzę tą grę od nowa? Wielu z was może się dziwić. Po pierwsze, dawno nie grałem. Po drugie, uważam, że chcę sobie achievementy porobić, więc wiecie, lepiej zacząć od nowa, jeżeli się chce achievementy porobić, wiadomo. O Jezu, jak to było ze sterowaniem? Nieźleście się wpakowali. Wiem, że nie chcecie być pachołkami diabełek. Nie wiem, czemu przetłumaczyli w ogóle diabła na diabełę, ale to jest jedna z rzeczy, którą nigdy nie zrozumiem w dubbingach. Czemu taka głupia góra słów? C? A, dobra. Nie wiem, po co mi to. Będzie mało kiedy przydatne, ale dobra. A no tak. Pył, pył, pył. Pył. Thank you. Pył, pył. Na pewno będę się mylił jeszcze, grając, ale to nic. Myślę nad tym, żeby trochę zmienić sterowanie, ale to już nieważne, bo nie za bardzo mi się podoba to, że na X jest to wszystko, no ale życie. No ale do tego gościa podchodzimy. Nieważne, co tam mówi, bo wiadomo, to wszystko, wiecie, to można bez problemu sobie zobaczyć po spowolnieniu. Knurzy kmar? Knam? Nie, nie, nie wiem, co to było. Możemy sobie coś kupić. Myślę nad tym. Myślę, że to jest chyba dobry pomysł. Goodbye! Uwielbiam to, jak to jest takie. Ogólnie kupiłem sobie w końcu tą grę. Aha, shift. Kupiłem sobie tą grę, bo była na przecenie i zawsze chciałem sobie mieć Cupheada na Steamie, bo to jest super giera do takiego sobie po prostu grania, więc mówię, a kupię, skoro tab, dobra, tab to była zmiana broni, dzięki, przyda się. Dobra. No muszę tutaj zrobić te parowania. Ogólnie tych pierwszych bossów to w miarę pamiętam, więc to nie jest dla mnie nic trudnego. Nieważne. Po prostu zepsułem tym, że postanowiłem V użyć. Dlatego nie często używam V. Tu możemy poużywać. Bo on jest akurat dość wkurzającym przeciwnikiem. Nie powiem, że nie. Najgorsze jest u niego parowanie zrobić. Ale o, udało się. Dobra, tego się akurat nie spodziewałem. No. Wracam z tą serią właśnie przez to, że obecnie, jak już mówiłem, za bardzo czasu nie będę miał. Plus chcę, wiecie co, trochę odpocząć od YouTube'a, więc to nie jest tylko dlatego, że wiecie, Że mi się tak wymarzyło. Nie tylko o egzaminy chodzi, ale też właśnie o to, żeby trochę sobie od YouTube'a odpocząć. Ale mimo wszystko, żeby nadal były treści na kanale, bo wiecie, chcę te 150 filmów zrobić i mimo wszystko przydałoby się, żeby one nadal były, co nie? Więc no, tu nie ma sensu, wiecie. Trochę szkoda, że nie za bardzo mam go jak atakować. Kontrola nacisnąłem przez przypadek. Dobra, chyba zdążymy go zabić. No i pięknie. To było proste i dostałem achievementa, nice. To było bardzo proste. Nie no, jakby ci pierwsi bossowie w Cupheadzie to nie jest trudna rzecz. Wiem, że ktoś powie, że mógłbym to zrobić na maksa, wiem, że mógłbym, ale nie chce mi się, okej. Zrobię to kiedy indziej sobie na maksa. Bardzo ładnie, Mugman. Dlaczego Mugmanem gram? Bo lubię niebieski kolor, okej? Tylko i wyłącznie dlatego. Możemy zrobić tak, że pokonujemy dwóch bossów i robimy ten run właśnie taki, dobra, zmienimy sobie pociski, bo na niego to jest dobre to, bo te pociski wracają, nie zawsze się trafia nimi, więc łatwiej będzie go tym pokonać. Myślę, że ta broń na sam początek jest chyba najlepsza, na tych najprostszych, potem wiadomo, że czerwona jest jedną z lepszych, ale jak na start, muszę się jeszcze do sterowania przyzwyczaić, bo wiecie, dawno nie grałem. I pyk, pięknie. Jeszcze przydałoby się panią, jak ona miała? Kieliś? Jakoś tak się nazywała? Dobra, bo dobrze, że pamiętam, że on ma taki zasięg. I tu z jakiegoś powodu nie dostałem obrażeń, całe szczęście. Bo bym się zesrał, jakbym dostał. Pięknie. A i szybko to poszło. Zbyt szybko, <laughs> like, myślę, że to będzie szybsze. Nie pamiętam, dobra, co dwa razy przejeżdżania atakuje. I teraz atakuje? Nie. Teraz. Dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam, co jest z tego bossa, mimo wszystko. Co jest? Dobra, to było proste. Zbyt proste. Co tu się stało? Ta gra dla mnie się taka prosta zrobiła, mimo że w nią wzrok nie grałem. Nawet więcej. No. No i pięknie. Będę miał A+ czy S? Nie pamiętam, no. A+ było na tych prostszym poziomie, dobra. Tutaj to samo. Myślę, że te pociski są jednymi z lepszych. Chociaż nie zawsze, ale widzicie, nie muszę jakoś w nich celować. Mogę przechodzić dalej, bo to tak wiecie, idzie jakby nie chciało iść. Myślałem, że to zawsze wiecie, idzie razem z postacią, a to się okazuje, że tak nie jest. Na pewno będę chciał czerwone pociski teraz, bo się przydadzą. Czekajcie, pięknie. Przydadzą się na pewno. A nie wiem, czy czerwone akurat teraz, chociaż nie no, czerwone teraz będą chyba nawet lepsze. No będą spoko akurat.
Może zginąć? Dziękuję. Tego akurat gnojka nie lubię. Ło, to było ryzykowne, ale udało się. Dobra, mamy coina. Nie lubię tych takich właśnie tych niebieskich ziomeczków, oni są strasznie tacy upierdliwi. Chociaż nie zawsze. Ale czemu to tak wolno idzie? To tak teraz jest, że to musi tak wolno iść? Trochę bez sensu, ale dobra. Dzięki. Łatwo. Dobra, tego pokonaliśmy. A tu zaczną się te. Tylko teraz, żebym nie zepsuł. Pięknie, mamy coina. To nawet nie muszę maksa robić, bo no właśnie, i tak nie zrobię maksa. Teraz po prostu sam zepsułem przez przypadek, nie wiem czemu. Ej, co to mia... What? Czemu tam, w ogóle, czemu ta kamera się nie porusza razem ze mną? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Czy to ja mam coś zjebane w ustawieniach, czy coś? Bo to jest dziwne, że kamera się nie rusza razem ze mną. Tu w ogóle jest, och, parowanie kolejne, mam 1 HP. Nie podoba mi się to. Bo teraz jest boss. A ten boss nie jest taki, może nie jest trudny, ale jest wkurzający. To możemy zrobić tak, to możemy zrobić tak, tylko poczekam najpierw, aż ten niebieski ludek się odnowi. My będziemy mogli sobie przejść tutaj. To jest kolejny ten niebieski ludek. What? Ale dobra, to był dobry dodge. Zepsułbym. A, muszę stąd zrobić tam dodge'a, tak? Tego co rozumiem. I pyk. I powinno być koniec. Brawo! Nie, prosta ta giera. Czemu ja myślałem, że będzie taka trudna? Znaczy będzie potem, bo tych bossów dalej tak pamiętam plus minus, a z DLC-ka też prawie w ogóle, więc... Aż tak długo? No ale to przez kamerę. Coś mi się z kamerą popsuło, bo ona powinna iść razem z moją postacią. To jest dziwne, że ta kamera się tak... Może ona się popsuła. Zaraz zobaczymy sobie w ustawienia. Dobra, możemy lecieć na nią. Ona jest jednym z gorszych bossów tutaj. Szczerze nie lubię tych latających bossów. Bo zawsze się mi wydają tacy coś, nie wiem, przekombinowani. Ale to może tylko mi się tak wydaje. Też muszę czasami parować, też muszę o tym pamiętać, bo potem zapomnę. I wiecie, nie będę miał parowań. O tego bossa nie lubię akurat, tej jej formy. Może nie jest najcięższy, ale na pewno jak się źle ułoży, to jest źle. Chyba że się dobrze shifta użyje. Coś czuję, że tu reset. O nie, tu są te. Tak, ich bardzo nie lubię. Tych siostr. Bo nie wiem, od której strony strzelają. To jest właśnie jedna z tych rzeczy. Nie wiem, czy one losowo mają to, od której strzelają, ale wydaje mi się, że tak, bo nigdy chyba nie odgadnąłem, od której oni strzelają. Znaczy, jeśli był to fart, poza tym mam shifta, więc mogę Ale no to kurwa, żeś użył shifta w tym momencie. Zajebiście. Wolę strzelca, ale będą znowu bliźniaki. Ojej, nie lubię, nie lubię. One, zobaczymy, czy znowu tego dołu. Chyba że one strzelają tak jak ja biegnę. Tak! One strzelają tak jak ja jestem. Dobra. Okej. W sumie ma to sens w pewien sposób. Tylko no nie za bardzo miałem jak uniknąć. No i nie uniknąłem. Nie! Kurde, wiedziałem, że nie uniknę. Dawaj. Oh shit! Teraz to mnie żeście zaskoczyły. Okej, czyli to nie jest tak. Czyli nie rozumiem nadal. Jak one to strzelają? To jest losowe chyba. To jest jeszcze gorzej. Okej, teraz nie w moją stronę. Taki plus. Tylko szkoda, że to nie znika. Bo nie wiem, w którym momencie unikać. Jeszcze dzisiaj, nie wiem. Na pewno jedną wyspę mógłbym na odcinek robić, bo to nie jest aż tak nie wiadomo jak długa seria. Znaczy jedną wyspę. W sumie tam DLC to jest jedna wyspa, no ale... Dobra. Tutaj musimy poczekać przed. Tutaj musimy poczekać przed. Tutaj musimy przelecieć. Tutaj musimy przelecieć. Dobra, mamy to. Proste. Ta faza jest najprostsza. Ja po prostu, no właśnie, się myliłem bardzo. Bezsensownie, bo to jest prosta walka. Dość długo trwała, ale chyba nie tak nie wiadomo jak długo. Chyba zrobiłem maksa. Dziękuję bardzo. Wystarczyło troszeczkę sobie przypomnieć tą walkę i maksik S. <laughs> Dobra, przydałoby się jeszcze jednego bossa pokonać. I to by był koniec odcinka w sumie. Bo nie ma co tak nie wiadomo jak szybko lecieć z tą serią. Dlatego też, że no uwielbiam tą grę, po prostu nie chcę z nią tak szybko lecieć. To jest coin ukryty, wiem o tym. I tu jest coin, mogę go zdobyć jakoś? Bo pamiętam, że się go da, tylko muszę jakoś tak... Nie pamiętam do końca, jak to się robiło. Mamy 5 coinów, moglibyśmy sobie tego dasha kupić znikającego, bo on się potem przyda. Dostałem achievementy, żeby znaleźć skrót, nice. Jakbym nie wiedział o tych skrótach nigdy. Welcome! Goodbye! Uwielbiam tego gościa. W animacji był całkiem bekowy. Nie, superełk jeszcze nie mamy. W sumie moglibyśmy zająć się parowymi duchami, ale nie, nie możemy. Dobra, to najpierw pokonamy tych przyjemniaczków. Nie za bardzo lubię ich, ale no będzie trzeba ich pokonać. Trochę inaczej teraz sterowanie. Znaczy, nie różni się praktycznie niczym, ale no. Dla mnie to zawsze jest różnica. Wiem, że parowania są, ale nie chcę... O właśnie. Bo wiem, że są... Ale oni... Wow, wow, wow! Ten damage! To obrażenia analne. Ilość tych obrażeń jest niesamowita. Widzicie? Wow, ale czy oni są tacy prości? Czy tylko mi się tak wydaje?
Ojeju, teraz będzie ta faza. Nie lubię jej, ale trzeba ją przetrwać. Najbardziej chyba nie lubię fazy z tym, jak oni coinami rzucają, bo to jest strasznie dziwne. Przez chwilę myślałem, że mój pocisk to jest kula jakaś. Ała, wtepłem się w niego. Właśnie tej sytuacji nie chciałem. Ale dobra. Teraz chyba koniec? Czy jeszcze będziecie rzucać? Nie, koniec. Rybik i żabokser. Dobra. Nie wiem, czy jest sens strzelać pociskami. No może jest sens. Co będzie? Nie Tiger. Kurwa, nie lubię tego. Właśnie dlatego. Bo to trzeba strasznie unikać. Chociaż, nie, dobra, to jest jedna z tych prostszych akurat. Myślałem, że jest cięższa. Zapomniałem, że to nie jest takie trudne, jak się wydaje. Dobra. Nie pamiętam, to były chyba zwykłe? A, to były zwykłe. Zjebałem! Na cholerę ja tego używałem. Mogę przecież tak daleko skoczyć. No dobra. Czemu są tacy prości? Właśnie nie rozumiem tego. Zbyt proste są te walki. Coś albo ze mną jest nie tak, albo po prostu... Ja jestem taki dobry. Jestem sigmastyczny. Mam wrażenie, że jak przyszedłem na Windows 11, to dziwnie mi OBS laguje. I nie wiem, czy to wina OBS-a, kamerki, że tak laguje, bo ten odcinek ma nie być z kamerką. Po prostu mam ją obok na kolejne filmy, żeby specjalnie nie wyłączać, ale to jest dziwne strasznie. Muszę potem zobaczyć, czy nagranie nie laguje. O właśnie. Coś takie dziwne jakby przylagowania były, mimo że gra normalnie chodzi. Tylko z OBS-em coś jest nie tak. Dobra, z tego co widzę, to nie jest to wina nagrania, bo nagranie normalnie chodzi, tylko OBS ma jakiegoś downa i ma jakiś problem z renderowaniem, mam wrażenie. W sensie obrazu swojego, że w OBS-ie. No ale dobra, to nieważne, bo dopóki mi nie pokazuje enkodowania, to nie powinno być nic źle. Ale będę na pewno musiał trochę coś w ustawieniach popatrzeć, bo to jest strasznie dziwne, że OBS tak laguje. Przy okazji trochę parowania się... O kurde, dobra, zepsułem, bo najpierw powinien tego, a potem tego, potem tego, potem będzie taki dziadek mały. Tego co pamiętam. Albo nie będzie tutaj. Ten jest trochę cięższy, to tego pokonamy. Oni nam chyba obrażenie zadają, prawda? Tak, są duchy w końcu. O właśnie, taki mały dziadek. Pum. <laughs> Pum. Już? Nie. Jeszcze ten. Jeszcze jakiś? Jeszcze. Nie pamiętałem tego poziomu, więc nie wiem, ile ich dokładnie jest, ale no. Dziękuję bardzo. Nie no dobra, prosto jest taki <laughs> raz strasznie. Nie, później będzie tak ciężko, coś czuję. Bo w ogóle DLC oglądałem, ale już nie pamiętam nic, naprawdę. Dobra, spoko, dzięki za podarunek.
Dzięki, dzięki mordo. Dzięki mordo. DLC na pewno zaczniemy jakby osobno. W sensie mam już zmienione pociski? Oczywiście, że nie mam. Bo czemu miałoby się samodzielnie zmieniać? No, trochę, no nie będę miał tych parowań, bo te pociski mają jedną dużą wadę. Parowań się nie da u nich zrobić. Debil. Tu akurat... Czemu tam jest? Tak dziwnie leci. Pięknie. Coiny są najważniejsze, więc tutaj akurat zepsułem. Czemu ja tak psuję? Że się trochę zepsułem sobie rana tym, że się tak zapatrzyłem na to, że nagranie źle chodzi. A no tak, bo ja go ścianę obijam, to ja im nie zadaję obrażeń. To musimy tutaj zmienić normalne pociski. Pyk i pyk, mamy to. Nie jest tak ciężko. Myślałem, że ciężej będzie. No tylko właśnie te trzmiele. Nie wiem, czy to są trzmiele, nie wiem, co to jest dokładnie za mob. Zawał. Jak to zdobyć? Dobra. Aha. No tak, mogę przecież parowanie mieć. Po co tu jest ten na dole? Nie mam pojęcia. Dobra. Pięknie. To było proste. Nie wiem, czy teraz... O właśnie. Nie wolę tych pocisków. Pięknie. Nie za bardzo mogę wejść na górę. O właśnie. Właśnie coś mnie tu zdziwiło, że coś mi nie gra. Dobra, mamy to. Dobra, to nawet nie muszę fałek używać, no właśnie. Pięknie. Brawo! Jestem najlepszy. Idealny. <laughs> No. Teraz tak właśnie nagrywam coś prostszego, bo Cuphead nie jest trudny do nagrania. Jest to trochę trudny do zmontowania, że tak to ujmę. Bo jeżeli dużo podejść masz, to musisz wycinać z nich ten najlepszy moment. Albo w ogóle wyciąć te najgorsze, no wiadomo. Ale mimo wszystko do montowania jest prosty, prosty. Dobra, robimy ostatniego bossa. To jest... Nie ma sensu jakoś tak trzymać tego ostatniego bossa, skoro już mogę całą mapę skończyć. Wiecie, o co chodzi? Tego bossa najbardziej lubię, ze względu na to, że jest bardzo memowy, ale też ze względu na to, że jest dość ciężki, w sensie on akurat jest jednym z tych mobów, z tych przeciwników, których po prostu nie lubię, bo jest cięższy niż normalny. O fuck, dobra, prawie zepsułem, ale prawie to robi dużą różnicę. Pamiętajcie, drodzy widzowie, prawie to jest sporo różnicy. To jest tak samo jak macie wiek zgody, to jest duża różnica. Dobra, tu jest ten kolega. O fuck, ale ładnie się zgrały.
Dobra, gdzie masz ten pocisk? To nie jest ten. Czyli to nie był ten parowany. Dobra, czyli teraz nie mogliśmy parować. Trochę głupie, że nie zawsze jest parowa. O shit, nie ten, tego chcę zabić, tego chcę zabić. Nie, nie, on będzie mnie wkurzał. Przeciwnik. No i chuj mi w dupę, nie mam maksa. Ja chciałem maksa zrobić. Bardzo chciałem tego przeciwnika pokonać, bo on jest, no wkurzający. Czemu ta gra jest taka prosta? The fuck? What? Widzieliście ten efekt? Ten efekt mi... Co? To jest taki efekt, jak się pierdol dostaje? Wow, to był fajny efekt. Nie powiem, że był jakiś super, ale wow. Zdziwiło mnie to, że takie coś istnieje. Ogólnie teraz zauważyłem, że to właśnie pociski, które my mamy, to one więcej zadają, więc spoko. Ej, ale jednak były parowane, no bo chyba parowane pociski, zawsze z parowanych pocisków są te dyniowe, ci dyniowi przeciwnicy. Czy tylko mi się tak wydaje? Czy może ja już nie pamiętam czegoś? Czy może dobrze mówię i po prostu nie zauważyłem tego koloru? Może jestem daltonistą? Kto wie, kto wie? Sam nie wiem. Wiecie, daltoniści nie wiedzą, że są daltonistami, dopóki ktoś im nie powie, że są daltonistami. I fajnie, że w to przypadkowo wleciałem. No ale życie, już nic na to nie poradzę. O nie, on po prostu wychodzi chyba z dyni. Z tego korzenia jakiegoś tam. Dobra, mamy to. Pięknie. To pewnie tutaj będzie teraz wolne. Albo i nie. Nawet lepiej. Chociaż większy wpiernicz dostanie z bliska, więc lepiej jakby cały czas blisko można było go atakować. Dziękuję bardzo. Pokonany każdy boss, czyli w sumie wszystko to zrobiliśmy. No, proste to było. Jakby to jest jeden odcinek, nawet nie 30 minut, więc nice. Albo i 30 minut, nie wiem. Minuta 13. Mogłem całe zdrowie zrobić, ale jak już mówiłem, głównie chyba maksa będę robił, jak już sobie będę przechodził samemu na ekspercie, w sensie na tym największym trybie. Rusłan Rosiczkow wyłączył się z świata, tak zwane. Aha, wystarczy. Czy on się trochę w bok zrobił? Tylko mi się wydaje. Okej, coś, tak, faktycznie trochę przeszedł. Dobra, więc ja chyba tutaj zapisuję. I to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.